W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, mój Ojcze w niebie, znasz mnie najlepiej i wiesz, ile razy na mojej życiowej drodze pojawiały się przeszkody. Często wydawało mi się, że nie będę w stanie ich pokonać, że jestem za słaba, ale Ty zawsze byłeś przy mnie, by przekonać mnie, że to nieprawda. Zawsze czuwałeś, bym zwycięsko wyszła z opresji. Dziękuję Ci za to z całego serca. Panie, z Tobą się nie boję, z Tobą przetrwam wszystko. Dam sobie radę z każdym problemem i z każdym stresującym dniem, bo noszę na sobie zbroję mojej wiary. Nic i nikt nie jest w stanie jej przebić. Wierzę, że stoją przy mnie dobre anioły, gotowe do obrony mojego ciała i mojej duszy. Boże, przyjmę wszystko, co dla mnie przygotujesz, dobre i złe chwile. Zawsze powstanę do walki, bo ufam, że wszystko, co się dzieje, ma swój większy cel. Ufam w każdy Twój plan względem mojego życia. Ojcze, wiem, że nigdy nie pozwolisz mnie skrzywdzić, że czasami dopuszczasz trudności, bym stała się silniejsza i mądrzejsza. Pragnę czerpać siłę z krzyża Pana Jezusa, każdego dnia pamiętać o Jego wielkiej ofierze i miłości dla mnie. Niech ona popycha mnie naprzód. Niech pomaga mi żyć mężnie i godnie. Panie, proszę, niech Duch Święty codziennie wlewa w moje serce swoje wyjątkowe dary. Niech pomaga mi się nie zatrzymać, zawsze powstać i wierzyć w Twoją bliskość. Oddaję Tobie moje całe życie, wszystkie przyszłe wydarzenia, wszystko, co mnie jeszcze spotka. Błagam, by moja ziemska pielgrzymka zakończyła się w niebie u Twojego boku. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!